Witajcie, upiorki. Ja jestem Laguna. Kilka miesięcy temu nagraliśmy odcinek, że pokazujemy całą naszą kolekcję lalek Monster High. Ale to nie będzie znowu kolekcja lalek Monster High. Tylko Ever After High. Zaczynamy! To nie jest w kolejności, jak je dostałam, ale no. No. Pierwsza lalka to Briar Beauty. Przynajmniej tu tak się czyta. Ona miała już taką sukienkę. To są buty od Equestria Girls, bo oryginalnych butów od niej nie mogliśmy znaleźć. Prezentuje się on tak, no. Kolejną <laughs> lalką jest przerobiona Apple White. Ta spódniczka była od jej zestawu i tak jak podobnie z Briar, nie mogliśmy znaleźć butów. A dlaczego jest przerobiona? Dlatego, że ma kolorowe włosy i przeze mnie dodane różne tatuaże oraz kolczyki. <laughs> A więc tak, to jest Darling. Sorry, że zasłaniam, ale nie chcecie tego widzieć. Dobra, pokażę wam. Tak, on ma tutaj jakby wygolone, ale po prostu pomazałam koszulkę i musiałam to zmyć zmywaczem, <laughs> więc dlatego to tak się prezentuje. Prezentuje się tak. Trochę mu trampki zmieniłam, pomalowałam mu czarnym markerem. No. Tak się prezentuje jego mordka. Tutaj mamy Michelle, prezentuje się tak. Jest ubrana w sukienkę Spektry. I też nie buty od niej, ale ono już takie randomowe się wzięło. Michelle się prezentuje o tak. Zakłócenia blankowe. To jest Blondie, prezentuje się tak, też jest przerobione, bo tutaj ma kolorowe i ma tatuaże i też nie, to nie są buty od niej, więc w ogóle XD. To jest Raven, prezentuje się tak. Z jej zestawu była taka spódniczka, futro w ogóle jest od Barbie, a te buty są w ogóle za małe na nią i to są od Monster High i się prezentuje tak. To jest Kitty, jest ubrana w ubranka Barbie i ma w ogóle jakie inne buty. Prezentuje się tak. Tu!
Ja jestem Adi.
Musiałam poprosić, żeby Blanka zrobiła ten głos. A więc tak, to jest Maddie. Blanka ją przebrała na taką kujonkę i w ogóle ona teraz tak mega masakrycznie wygląda i się prezentuje tak. Co? Uj. A oto moja cała kolekcja! Tururururu. Tururururu. No, oczywiście cała kolekcja oprócz mnie. No to papatki! Pa!